Do końca jeszcze nie wiem, czym jest dla mnie sukces, natomiast wiem, jak spędzam życie codzienne i uważam, że sukcesem jest to, kiedy budzisz się rano i cieszysz się, że idziesz do pracy, że jesteś zdrowy, jesteś szczęśliwy i masz świetną rodzinę, masz dzieci. To jest sukces. Tak naprawdę sukces to jest pojęcie, które chyba będziemy nad tym pracować do końca życia, więc nie wiem, może w ostatnich swoich dniach to wtedy będziemy w stanie sobie określić. Natomiast przede wszystkim, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to jest to, że rano się cieszę, że idę do tego miejsca, gdzie wykonuję pracę, którą kocham. No na pewno nie jeszcze. Na pewno jeszcze wiele jest przede mną. Pierwszy mój krok w takich moich celach to jest to, że jestem mamą. To jest niesamowite dla mnie wyzwanie, gdzie jest codzienna walka <laughs> z takim przetrwaniem codziennym, z czasem, który spędzam ze swoją córką. I to wszystko trzeba łączyć ze swoją pasją i ze swoją pracą. I gra to dla mnie jedna i druga rzecz bardzo ważną rolę. Natomiast moje spełnienie na pewno w tym momencie się charakteryzuje jakby tym, że jestem matką córki wspaniałej, cudownej artystki młodej. <laughs> Chyba uczciwość ludzi i otwartość na wszystko, co nas spotyka w życiu nowego. Czyli tak naprawdę cieszę się, kiedy spotykam ludzi, którzy są kompletnie otwarci, są szczerzy, z którymi łatwo się rozmawia i tak naprawdę dzięki temu wychodzą pozytywne efekty takich spotkań, czy to są spotkania prywatne, czy to są spotkania zawodowe.
No, powiem, że to jest wielka zasługa moich rodziców, ponieważ w odpowiednim momencie było wyłapane to, co lubię i była niesamowita pomoc i wsparcie z ich strony w tym, co robię w tym momencie, więc dostałam odpowiednie wykształcenie i odpowiednie możliwości spróbowania tego, co tak naprawdę w tym momencie stało się moim zawodem, więc za każdym razem podkreślam to, że moja mama jest wielką kobietą, która w czasach, kiedy nie było takiej ilości samochodów, kiedy ciężko było zorganizować sobie dzień, znajdowała każdą wolną chwilę do tego, żeby zaprowadzić mnie do szkoły plastycznej. Pomagała mi się uczyć w szkole, tłumaczyła to, czego nie rozumiałam. Bardzo mnie wspierała. Mama, która zaprowadziła mnie do szkoły baletowej, to w moich krajach to jest taką tradycją. Każda dziewczynka, która już jest w wieku na przykład 10 lat, idzie do szkoły baletowej. No nie, naturalnie, że nie każda, natomiast moja mama miała czas na to, żeby pokazać mi, że jest coś takiego jak taniec, jak jest szkoła baletowa, co to jest teatr, co to jest prawdziwy cyrk, przepiękny cyrk, który zresztą kocham i jak jestem w domu, to korzystam zawsze z takiej okazji, żeby zaprowadzić swoją córkę znowu. Teraz próbuję też powtarzać jakby drogę mojej mamy i próbować dawać swojemu dziecku zobaczyć, że są różne możliwości w życiu. Na pewno ja nie jestem absolutnie uzdolniona muzycznie, z tym, że kocham muzykę niesamowicie, natomiast już moja córka wydaje mi się, że ma jakieś zdolności w tym kierunku i stąd jest też moja decyzja, że chcę jej pokazać, co to jest szkoła muzyczna. Czy znajdzie w tym swoją pasję, to już będzie zależało od niej. Od ludzi, którzy wykładają ode mnie. Jeżeli zobaczymy, że tym się fascynuje, to na pewno w tym kierunku warto iść. Więc wielki ukłon przed moimi rodzicami, którzy mieli przede wszystkim na to czas i ochotę, żeby móc mi pomóc. I to w tej chwili wszystko owocuje. I są piękne wspomnienia, jest wiedza, którą zdobyłam wtedy, która pomogła bardzo już później w życiu dorosłym i w rozwoju na studiach. Jeżeli by tego nie było, na pewno nie byłoby mi tak łatwo. <laughs> Mała Natasza marzyła o tym, żeby być prima balleriną w jakimś teatrze w Paryżu. <laughs> To było kiedyś bardzo dawno temu. Natomiast te marzenie jakoś tak, chyba każda dziewczynka to ma, większość może dziewczynek, z tym, że no, moja akurat marzy o tym, żeby do kosmosu lecieć, no ale <laughs> może to też się zmieni. Marzyłam o tym, żeby projektować ubrania, z tym, że wtedy to było nieświadome kompletnie, nie wiedziałam, co to jest projektowanie ubiorów, wtedy nie istniało w ogóle dla mnie takie pojęcie.
Natomiast już od takich młodych bardzo lat, czyli jak miałam 4-5 lat, cięłam wszystko, co było w domu mamy i babci. Babcia była prawdziwą damą i <clears throat> miała wiele pięknych rzeczy w domu. Miała potężny kufer, w którym przechowywała swoje najbardziej ulubione suknie, jakieś dodatki, coś, co było przekazywane od pokolenia do pokolenia, jakieś piękne narzuty na poduszki, które kiedyś były robione ręcznie. Więc wyczaiłam, gdzie babcia chowa kluczyk. Kluczyk był <laughs> znaleziony i po cichu wyciągałam te rzeczy i niestety nie byłam świadoma tego, że wycinając coś z tego, to niszczę jakąś rodzinną, wartościową rzecz, natomiast tego robiłam ubrania. Na początku to były ubrania dla lalek, następnie były ubrania przerabiane na mnie. Nawet zdjęcia, które posiadamy w takich albumach rodzinnych, czasami są bardzo śmieszne. Jestem ubrana jak cyganka <laughs> w ogrodzie u babci przykładowo. Więc wtedy już to było. Dużo czasu spędzałam w domu mojego dziadka i mojej babci. Mój dziadek był człowiekiem, który wykonywał zawód bardzo taki techniczny. On się zajmował elektroniką, co było taką nowością w tamtych czasach. Natomiast w wolnej chwili szył sobie sam spodnie. I to było dla mnie niewiarygodne. Pamiętam też potężne pojemniki z guzikami, którymi lubiłam się bawić. I dopiero kiedy już uświadomiłam sobie, że to jest coś, co tak naprawdę w życiu istnieje jako zawód, również przy pomocy moich rodziców, którzy wytłumaczyli, że coś takiego jest. Oczywiście jeszcze przeglądałam wiele czasopism, które były przesyłane przez koleżankę mojej babci z Litwy, a w Litwie był bardzo znany dom mody, gdzie pracowali projektanci, więc mnie to też niesamowicie fascynowało. I później wyszła informacja taka, że mój pradziadek był bardzo szanowanym krawcem, więc gdzieś to przeszło widocznie przez jedno pokolenie się przeskoczyło, ponieważ jestem pierwszą osobą w naszej rodzinie, która ciągnie ten zawód i po prostu kocham to. Nie mogę inaczej to nazwać. To nie jest tylko pasja, to jest wielka miłość do tego. Był taki dzień, był to dzień, kiedy podjęłam decyzję o tym, że idę na studia. I historia była taka, że zawsze byłam zdolna do nauki języków. I nie miałam nigdy z tym problemu, więc mając 18 lat już dobrze mówiłam po angielsku i włosku. I w Mińsku mamy taką prestiżową uczelnię państwową, gdzie się przygotowuje tłumaczy przysięgłych w branży stosunków międzynarodowych, do pracy przy placówkach różnych i tak dalej. Z taką łatwością się dostałam na te studia, bo tak tata sugerował, że to by mogło być dobrym zawodem i w tym się czuję dobrze i łatwo mi to przyjdzie. I w momencie, kiedy tam się dostałam, dostałam stypendium, zrozumiałam, że chyba popełniam błąd. W ostatniej chwili zabrałam te dokumenty z tej szkoły i poszłam na te czasy do szkoły, która się nazywała College Technologiczny, teraz tłumaczę dosłownie, gdzie przygotowywano projektantów odzieży wierzchniej, fryzjerów. <laughs> Takie zawody bardzo przyziemne, natomiast tam zdobyłam taką wiedzę techniczną, może mniej artystyczną, te tematy artystyczne raczej rozwijałam sama i już miałam dobrą bazę po szkole plastycznej, po swoim doświadczeniu wyjazdów do różnych krajów. I poszłam do tej szkoły i to był taki dzień, naprawdę dzień bardzo ważny w życiu moim, mojej rodziny, kiedy zadecydowałam, że będę to robiła. I następnie już kończąc ten college, powstała w Mińsku na Białorusi, w mieście, w którym mieszkałam przez część swojego życia, szkoła, filia amerykańskiej szkoły Institute of Modern Knowledge, którą ukończyłam już, gdzie skończyłam studia wyższe projektowania ubioru, pięcioletnie. Więc miałam wielkie szczęście, że ta szkoła tam była, ponieważ była możliwość tam studiować, nie wiązało się to z jakimiś ogromnymi wydatkami wyjazdu do innego kraju, podjęcia szkoły, która kosztuje bardzo dużo, bo zawsze to był problem dla ludzi z moich krajów. Więc miałam takie szczęście i tamten jeden dzień zadecydował o wszystkim. Miałam wtedy 18 lat. Tak. <clears throat> Cały czas i cały czas musiałam walczyć, walczę nadal. I te stereotypy też się zmieniają. Zaczynałam swoją karierę zawodową w Mińsku. Doszłam do etapu, kiedy już się pokazywałam w Moskwie na dość dobrym poziomie. Natomiast kiedy zamieszkałam w Polsce, musiałam wszystko zacząć od nowa. Kompletnie od zera, ponieważ w tym kraju nikt mnie nie znał. Miałam dużą ilość dyplomów, wygranych konkursów międzynarodowych, natomiast to jeszcze nic nie mówiło. Tutaj trzeba było pokazać, co ja potrafię. Już tutaj było mi łatwiej, ponieważ wiedziałam, w jakim kierunku mam iść, co mam zrobić, żeby zaistnieć, ponieważ już to wszystko się odbyło wcześniej w Mińsku. Natomiast w Polsce musiałam udowodnić, że <clears throat> nie jestem kolejnym człowiekiem, który przyjechał ze wschodu tutaj w poszukiwaniu pracy, bo było to zupełnie inaczej wyglądało, bo dostałam propozycję pracy w Łodzi jeszcze jako studentka, więc studiowałam i jeździłam do Łodzi, dzięki temu mogłam zarabiać Pieniądze na swoje pierwsze kolekcje, na konkursy, co jest też bardzo dużym wydatkiem. No i ta walka ze stereotypami tak naprawdę jest cały czas. Stereotypy dotyczące mojego pochodzenia, stereotypy dotyczące ubioru, kodu ubioru, naszego wyglądu, pomysłu na siebie, na styl. Co sezon jest walka ze stereotypem też mody, gdzie większość na przykład projektantów pokazuje dany trend, ja chcę pokazać inny, więc też muszę walczyć. Więc te stereotypy są jakby też takim pojęciem bardzo rozciągniętym, takim bardzo wszechstronnym. Z wyjazdów do dużych metropolii europejskich. Na razie nie pokochałam Stanów. Na razie nie czuję takiej miłości. Niewykluczone, że być może to kiedyś <laughs> się stanie. Natomiast bardzo mnie inspirują duże miasta, takie jak Paryż, jak Berlin, jak Mińsk, który jest bardzo duży, bardzo ładny, bardzo ciekawy. Bardzo lubię Moskwę. Lubię generalnie duże miasta. Lubię ten ruch, lubię mieszankę kultur, subkultur. W dużych miastach można zobaczyć ludzi z różnych krajów, którzy się łączą też jednym rytmem tego miasta. Lubię siadać w kawiarni z dużą witryną i patrzeć na ten cały ruch. Jak przyjeżdżam do Warszawy, jadąc z Bielska, to przy wyjeździe zaraz otwieram okno, bo brakuje mi tych korków, tych spalin. <laughs> Wszyscy się śmieją, ale jestem dzieckiem dużego miasta, jednak te duże miasta mnie na razie bardzo inspirują. Lubię naturę, lubię okolice Bielska, natomiast na dłuższą metę, kiedy przybywam tutaj i nie wyjeżdżam daleko, to tracę jakieś to coś. Jestem tutaj leniwa tak naprawdę. <laughs> Muszę gdzieś wyjeżdżać częściej. Malowanie. Malowanie i obrazy. Bardzo lubię czytać, lubię słuchać muzyki. Jestem fanką książek i to jest taki narkotyk dla mnie niesamowity. Jak zaczynam czytać, to nie mogę się zatrzymać i często jest nieprzespana noc, tak jak dzisiaj na przykład. <laughs> Często jest tak, że się zainspiruję jednym autorem i muszę przeczytać wszystko, co napisał. Dopóki nie przeczytam, to się nie uspokoję. Bardzo lubię Haruki Murakami, bardzo lubię Jeffrey Archer, który jest żyjącym autorem z Londynu, który pisze książki. To nazywałem w Polsce sensacyjne, natomiast nie do końca z tym się zgadzam. To jest taki lifestyle. To jest człowiek, który opisuje życie <clears throat> znanych ludzi z całego świata i realia życiowe, więc lubię czytać o ludziach tak naprawdę. Lubię też literaturę Nieco już jakby troszkę z innego świata, które włącza troszkę wyobraźnię. Więc generalnie relaks taki dość przyziemny, natomiast no jedynie to moje malowanie. Nigdy nie wiadomo, czym to się skończy, ale bardzo się przy tym relaksuję. Również się relaksuję przy prasowaniu dziecięcych ubranek. To jest bardzo fajne. Kiedy jestem bardzo zdenerwowana i mam zbyt dużo energii w sobie, więc biorę małe ubranka, nawet jakieś sprzed lat od Maszy i zaczynam je prasować, więc to bardzo uspokaja. Przede wszystkim mieć pomysł na siebie, nie rezygnować ze swoich pasji, realizować to wszelką ceną, tylko nie ceną czasu, który spędzamy z dziećmi, bo to jest najcenniejsze, co mamy. No i przede wszystkim walczyć o to, że mamy coś do powiedzenia i jeżeli nawet kobieta ma 50-60 lat, ale ma zdolność do czegoś albo jakąś swoją pasję, której kiedyś nie zrealizowała i często słyszę hasło, a to już za późno. Absolutnie nie za późno. Nigdy nie jest za późno zacząć robić coś, co kochasz. Więc chcemy malować, malujmy. Chcemy zacząć tańczyć? Proszę, jest dużo szkół tanecznych, możemy iść tańczyć. Znam ludzi, którzy zaczęli na przykład ćwiczyć tango argentyńskie w wieku po 60 i to jest przecudowne. Także pomysł taki, korzystajmy po prostu z każdej chwili, którą nam dał ktoś, kto jest tam wyżej i nie wiadomo, jak długo te chwile będą trwały w naszym życiu. Korzystać z każdego dnia, żyć dniem dzisiejszym z myślą o tym, co będzie jutro oczywiście, natomiast korzystać z każdej chwili dla nas przeznaczonej.